Moi drodzy, dzieje się. Jebany buldog francuski, hinduski, południowo-północny. Jeden chuj serio. Kupno tego czegoś to jak kupienie puzli bez połowy elementów. Ten genetyczny wykręt oddycha jak astmatyk pod wodą. Serio, czy on w ogóle żyje, czy już od lat jest w trybie awaryjnym? Jeżeli chodzi o wygląd, no to też jest kurwa mocno średnio. Twarz jak po bliskim spotkaniu z tirem i skórą, która wygląda, jakby ktoś ją prasował żelazkiem na najniższej temperaturze. Człowieku, on się rozpłynął, zanim zdążył się uformować. Zdrowie? No tutaj też jest jedno wielkie Kongo. Buldog francuski to jedna wielka usterka genetyczna. Oddychanie? Problematyczne. Bieganie? Na pięć kroków, potem przerwa na reanimację. Normalne funkcjonowanie? Zapomnij. To jebana ruina na czterech łapach. Właściciele tych psów dosłownie kupują sobie zwierzę, które od urodzenia jest w trybie napraw mnie, błagam. I co robisz? Dokładasz kolejne tysiące na weterynarza, który patrzy na ciebie z politowaniem, bo wiesz, że za pół roku znów tam będziesz. Buldog francuski ma mózg w trybie oszczędzania energii. On nie rozumie poleceń. On nie rozumie, że istnieje. Patrzy na ciebie tym swoim pustym spojrzeniem i próbuje przetworzyć rzeczywistość, ale mu nie wychodzi. Rzuć mu piłkę? Popatrzy na ciebie, jakbyś był idiotą. Wezwij go? Odpowiedź brzmi, kurwa nie. Zawołaj go na spacer? Dobre sobie, on już leży w połowie drogi, bo mu się kurwa zmęczyły płuca. A właściciele? To ludzie, którzy wiedzą, że ich pies to genetyczna porażka, ale dalej będą wmawiać światu, że to uroczy, lojalny towarzysz. On ma swój urok. Chyba dla miłośników roztopionych figurek woskowych. Nie każdy pies musi być sportowcem. Zgoda, ale dla psa oddychanie nie powinno być sportem ekstremalnym. Podsumowanie? Masz buldoga francuskiego? To masz drogi, charczący fotel na krótkich łapach. A ty? Ty jesteś jego jebaną pielęgniarką na pełen etat.